Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie i na wstępie bardzo chciałam podziękować za wszystkie nowe subskrypcje i za to, że mam tyle odsłon mojego ostatniego filmu. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie cieszą też komentarze, kciuki w górę, każde miłe słowo, bo jak wiecie, to strasznie motywuje. Ja przez długi czas bardzo wstydziłam się nagrywać taką formę filmów i uciekałam gdzieś z drugiej strony kamery, pokazywałam Wam tylko to, co przygotowywuję, ale myślę, że takie filmy też będą miały fajny odbiór i będzie mi to sprawiało więcej przyjemności, kiedy będę mogła sobie z Wami porozmawiać. Także nie przedłużam i pokażę Wam teraz, co ugotowałam. Jak już mogliście zobaczyć, dziś na obiad była zupa warzywna oraz dla męża na lunch przygotowałam kurczaka i warzywka. Co robiłam, jak robiłam, czego użyłam, dodam Wam w opisie. Natomiast teraz chciałam Wam powiedzieć o czymś innym. Jak możecie zobaczyć, moje włosy dzisiaj wyglądają średnio, ponieważ wyglądają na bardzo tłuste, tak? Ponieważ olejowałam je dzisiaj. Słuchajcie, ja do olejowania używam takiego olejku arganowego. Ten już mi się kończy, tak naprawdę może na jeszcze raz, góra dwa mi wystarczy. Ale już zaopatrzyłam się w nowe opakowanie, on tak wygląda. Ja go kupiłam tutaj w Wielkiej Brytanii w sklepie Poundland. Odpowiednikiem tego sklepu w Polsce jest Dealz. Podejrzewam, że możecie go kupić tam za jakieś 5-6 zł, bo ja za niego płaciłam funta.
I powiem Wam, że jak na tak niską cenę, to jakość tego oleju jest naprawdę dobra. Ja sobie go chwalę, używam go już od dłuższego czasu. I ten olej bardzo ładnie wygładza, nawilża, regeneruje końcówki oraz skórę głowy, bo ja mam bardzo wysuszoną skórę głowy. Co prawda olejek nie jest łatwo zmyć z głowy. Aby go usunąć, ja używam najpierw odżywki, bo nie mam maski niestety żadnej w tej chwili. Później myję szamponem i następnie nakładam znowu odżywkę. Tylko musimy pamiętać, żeby odżywka, jak i szampon nie miały zbyt dużej ilości silikonów, bo możemy za mocno sobie obciążyć włosy. Ale tak naprawdę taka arganowa kuracja jest zbawienna dla włosów, bynajmniej dla moich. I mogę Wam to powiedzieć z własnego doświadczenia, że moje włosy odżyły, bo ja na własne życzenie bardzo sobie zniszczyłam włosy. Ja moje włosy najpierw rozjaśniałam, przyciemniałam, znów rozjaśniałam, miałam kolorowe włosy, później znów je rozjaśniłam, znów pociemniłam, znów rozjaśniłam. No i teraz, jak możecie zobaczyć, znów je delikatnie przyciemniłam, ale o tym może Wam powiem innym razem. Dlaczego, jak, czego użyłam, w jaki sposób to zrobiłam. Jeżeli uda mi się znaleźć zdjęcia, to pokażę Wam przebitki, jak moje włosy na przestrzeni ostatnich 1,5 roku wyglądały, jak zmieniałam kolory. Teraz natomiast idę umyć włosy, wysuszyć i pokażę Wam, co wczoraj kupiłam. Jestem już z powrotem. Jak możecie zobaczyć, moje włosy, przepraszam, że tak zerkam, bo w ogóle mam tu lusterko, są bardzo spuszone, bo suszyłam je suszarką, ale zobaczcie, jak ładnie się błyszczą. Szczególnie tutaj odrost, który nie był nigdy pojaśniany. On wygląda naprawdę na fajnie zdrowy. Tutaj końce włosów też wyglądają o wiele lepiej niż wyglądały. Gdzieś tam na poprzednich jakichś filmikach można zauważyć, jakie ja mam zniszczone te włosy, bo w filmiku o kosmetykach z The Ordinary i o perfumach, które zamówiłam z Notino, miałam jeszcze tak jasne włosy, a już w ogóle na jakimś tam holu zakupowym z Ikea miałam niewyprostowane zupełnie włosy i była to tragedia. Teraz też mam niewyprostowane, jedynie wspomagałam się szczotką, żeby troszeczkę je ułożyć do dołu. Nie są dokładnie dosuszone, ale i tak uważam, że naprawdę one w dotyku są tak delikatne, tak mięciutkie, że To jest nie do opisania, nie do porównania po prostu z tym, co ja miałam na głowie jeszcze jakiś czas temu. Ja sobie zwiążę te moje włosy, bo będzie mi tak wygodniej. Nie lubię ich takich rozpuszczonych. Jejku, jak jestem czerwona na buzi. Ugrzałam się przy tym suszeniu suszarką. Ja zazwyczaj nie używam suszarki, a jak już używam suszarki, to nie używam wówczas prostownicy, żeby już bardziej nie niszczyć tych włosów. Dobra, mamy bobka. Pokażę Wam teraz, co udało mi się wczoraj kupić w funciakach tak naprawdę, no tak ogólnie nazwę te sklepy, bo tutaj jest ich mnóstwo takich sklepów, gdzie można kupić różne akcesoria do domu, takie pierdółki, że tak powiem. I ja kupiłam sobie kilka rzeczy. Także przejdę już do pokazywania. Zacznę od takich stricte do kuchni rzeczy. I co? I kupiłam sobie, słuchajcie, takie bardzo malutkie miseczki na dipy. Ja ich kupiłam, nie wiem, 2, 4, 6. One były po 50 pensów, czyli po 2,50. Myślę, że fajne będą na dipy, czy nawet jeżeli będę coś gotować, nasypać tutaj jakichś przypraw. No będzie to na pewno fajnie wyglądać. Następną rzeczą kupiliśmy dwa takie dzbaneczki. Mój mąż je wybrał, uznał, że będą fajne na jakieś sosy, nie wiem co on jeszcze wymyśli, ale mówi, że no jakieś sosy, może coś do picia małego, albo do wstawienia do lodówki po prostu, żeby mało miejsca zajmowało, jak po prostu będę chciała przelać jakiś sos, czy troszkę zupy nawet. Kolejną rzeczą jest wazon. Ja już go używałam, kupiłam go w Tesco, słuchajcie, za całego funta, czyli 5 zł. Jest to taki klasyczny szklany wazon. No, my często kupujemy świeże kwiaty, także na pewno mi się przyda, a wcześniej oczywiście w czym trzymałam? W słoiku. Tak, w słoiku trzymałam kwiaty, <laughs> słuchajcie. Następną rzeczą są takie, nie wiem jak to nazwać, trzepaczki, ubijaczki. Ja je już dwie wyciągałam z ciekawości i słuchajcie, ja Wam coś pokażę. Już przy wyciąganiu, co się stało? Powyłaziły tutaj. I dzieje się to bynajmniej z dwoma, bo trzeciej nie wyciągałam. Tutaj jak przesuwam, to oczywiście mi się wszystko pierdzieli. Także bardzo mało kosztowały, bo kosztowały jakiegoś funta 29. Także niedużo, ale uważam, że nie są nawet tej ceny warte. Następną rzeczą, jaką kupiłam, są takie szczypce. Nie mam tutaj szczypcy w ogóle do wyciągania czegokolwiek.
A że nie było dużego wyboru, więc wzięłam takie, no żeby po prostu tymczasowo je nawet mieć. I też kosztowały coś koło funta, czy tam 1,5 funta. Kupiłam patyczki do szaszłyków, bo też już mi się skończyły, też kosztowały funta, także niedużo. Kolejną rzeczą jest taki szpikulec do wbicia, nie wiem, do sprawdzania, czy ciasto jest upieczone, tak? Znalazł to mój mąż, nawet szczerze mówiąc, ja dopiero to zauważyłam to dopiero w domu. No ale, no dobra, no przyda się, tak? Kupiłam sobie też otwieracz do puszek, bo jest mi bardzo potrzebny, a kiedyś kupiłam w Lidlu, słuchajcie, i nie wiem, czy w Niemczech mają inne puszki, ale ja nie jestem w stanie otworzyć normalnej puszki otwieraczem, który posiadam, więc kupiłam taki najprostszy i kosztował 80 pensów. Kolejną rzeczą jest taka krajaczka, krajalnica do jajek, nie wiem jak to nazwać. Poprzednia mi się popsuła. No i... A ta kosztowała bardzo mało, bo chyba 2 funty, także wzięłam. Nie jest droga, więc nawet jak się zepsuje, to nie będzie mi szkoda po prostu. Pokażę Wam coś bardzo fajnego. Zobaczcie. To są takie, jak to nazwać, pojemniczki, żeby można było zrobić lody. Ja myślę, że będę robiła sorbety, nie lody, latem. Kosztowały 2,50, 2,5 funta. Kupiłam jeszcze dwa takie zestawy. To jest mieszadełko takie i pędzelki w dwóch kolorach. Mam już takie czerwone i niebieskie, ale na wszelki wypadek jakby się zużyły, to wolę mieć w zapasie. Kolejną rzeczą jest taki stojaczek. On służy do studzenia tostów, bo my często jemy takie typowe angielskie śniadanie, gdzie są tosty takie ze zwykłego tostera, które wyskakują i one najlepiej smakują, jak po prostu wystygną. Stąd taki gadżet. Kupiłam też takie pojemniczki, słuchajcie, plastikowe. Bardzo fajne, solidne. Ten kosztował chyba 1,5 funta, także no niedużo. Ja mam bardzo dużo takich pojemniczków, organizerów, bo lubię wszystko mieć uporządkowane, posegregowane. Wtedy jest mi łatwiej w ogóle coś znaleźć. Mam jeszcze... Tylko muszę... Oj, troszkę mi się tu napruszyło, bo coś w nim było. Kupiłam jeszcze taki duży. Ten kosztował chyba 2,50. Ten idzie na leki od razu, bo poprzednie takie miałam no słabe pudełeczko na leki i je po prostu złamałam, więc potrzebowałam nowe. Co jeszcze kupiłam?
Kupiłam dwa stroiki, słuchajcie, świąteczne, takie na drzwi. Pierwszy wygląda tak, z zajączkiem. To jest taka zawieszka. Taki zwykły, ale no bardzo mi się spodobał. Kosztował 1,5 funta. I jeszcze jeden stroik, który będzie chyba na drzwiach wejściowych. Wygląda tak. Ten kosztował 3 funty, także troszkę więcej, ale myślę, że jest bardzo słodki. Co o tym myślicie? Następną rzeczą jest taki pojemniczek, pudełeczko, wiadereczko filcowe. Zapłaciłam za nie chyba funta. Włożę tutaj jakiś kwiatek, po prostu to schowam albo obetnę i będzie stała tutaj doniczka z kwiatkiem w środku. Znaleźliśmy też takie słodkie, malutkie kurczaczki. <laughs> Nie wiem, gdzie one będą, jak je wykorzystam. Aż je otworzę i zobaczę. Ojoj, jakie, ojej, ojoj, zobaczcie, jakie maniunie. Trochę się sypią. No ale to nic. No i ostatnią rzeczą jest taki koszyczek. Też wydał mi się bardzo słodki, taki wiosenny. Pewnie będzie stał w kuchni. Nie wiem jeszcze co do niego włożę, no ale z pewnością będzie fajną ozdobą. I z tego, co sobie przygotowałam z tych zakupów wczorajszych, bo tak jak mówię, już spożywki Wam nie pokazywałam. Jakoś wczoraj już nie miałam <laughs> siły po prostu i zakończyłam filmik spacerem. No i po prostu mówię, dzisiaj tylko pokażę Wam te takie różne rzeczy do domu, które kupiłam, a jeszcze chciałam powiedzieć, że tych pojemników kupiłam w 4. 4 je kupiłam. Dobra, kochani, na chwilę obecną będę kończyć. Muszę tu troszkę uporządkować, bo narobiłam sobie wokół siebie bałaganu tymi wszystkimi rzeczami, a średnio lubię, jak tutaj jest taki rozgardiaż. Także posprzątam i może jeszcze o czymś sobie porozmawiamy. A jak nie, to po prostu zakończę ten filmik i zobaczymy się następnym razem. Jeszcze na koniec, słuchajcie, chciałam bardzo podziękować Agnieszce z kanału Agnieszki oraz Kindze z kanału Kinga Socha za promowanie mnie na YouTubie, za polecanie moich filmików. Jestem dziewczynom ogromnie wdzięczna. Jeżeli nie oglądacie ich jeszcze, w co wątpię, to linki do ich kanałów zostawię w opisie i serdecznie polecam Wam zajrzeć do dziewczyn, bo bardzo fajne filmy robią, są bardzo sympatyczne, przemiłe. Także ja już dzisiaj będę się z Wami żegnać i mam nadzieję, że do bardzo niedługiego zobaczenia, jeżeli <laughs> można tak powiedzieć niedługiego, niebawem się zobaczymy. Także do zobaczenia, pa!